Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
Chłopaki, kamień, papier, nożyczki. trzy, dwa, jeden. Okej, zacznie Matis. Matis w temacie. Gęsia skórka. A więc masz już jakiś bicik? Katowice, to jest pierwszy półfinał, dajcie łapki w górę! Oni walczą o ten bilet do Warszawy! Dajesz, Matis! Łapy, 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 ło, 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 ło!
Yo. Łapki. Yo, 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 ej! Twojej lasce lubię robić minę te fajo, Polacy nie gęsi, swój język mają! I to jest proste, ja pijam sobie fajnie, napierdalam no i rzucam patrzę. Myślał, że mnie tutaj, kurwa, mać przestrzeli, indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb mu strzeli, yo! To jest proste, ja pijam sobie w rapie, ale jesteś tu tchórzliwym kurczakiem, yo! To jest proste, pijam sobie pało, jesteś jak kurczak, zamiast jaja robisz jedno jajo, yo! I to jest proste, ja wbijam sobie fajnie, napierdalam sobie tutaj z punchem, masz jedno jajo, weź ogarnij, to jak dostać dwie kinder niespodzianki bez zabawki, yo, i to jest w sumie dobre, ja za każdym razem mam tu pojebaną formę i co ty wiesz, kurwa, o ptakach, jebana Lebiego, jak co cztery lata głosujesz na Kaczyńskiego.
Pięć!
To jest proste, ja wbijam sobie tutaj zajebiście dobrze, raz nie chciał głosować na Kaczyńskiego, no i sprawdzaj, to zagłosował no do, na Donalda Trumpa.
Sześć! Sześć!
Yo, pa, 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 pa.
Dzik w żołędziach!
Polacy mają swój język. To nie było słabe, a nie wiem, czy wiecie, w Chinach to mają nawet alfabet. Jesteś śmieszny i macie kurwa śmieszne literki, żołędzie i skórka, jesteś fają, ciekawe czy w Chinach obrzezają, oj. Ja nawijam z wiarą, szalą. Kurwa, jebać tego chińskiego skurwysyna. Wolny freestyle, wolne premade i wolna Palestyna. Wolny haszysz, wolna plastelina.
Pięć!
Kurwa, wyjebane mam, skurwysynie.
Sześć!
Ty nie jesteś ze Śląska, ty jesteś kurwa Chinianinem.
Zmiana bitu! Katowice, nie śpimy, łapy w górę! Cztery po cztery! Ła, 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 ła!
Yo, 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 yo. Po pierwsze to polecę błaźnie. Ciebie faktycznie obrzezali fajnie. Niektórzy twierdzą, że Grzegorz Braun ma rację, spalił flagę L G B T i spali również twoją nację.
Ej, pa, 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 pa. Z mordy przypominasz Mao Tse-tunga, a twoja siora pracuje w fabryce Samsunga. No, pa, pa, pa. Wyjebałbym ci z buta na pizdę, ale szkoda butów, bo je z siorą sklejaliście.
Yo!
Yo. Yo, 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 yo. Tak, kiedyś składała Samsungi na pętli, a później przerzuciła się szyję z federki. W sumie by uszyła mordziaty, ale wyjechałeś z kraju i zabrakło jej szmaty.
Już? Yo, pa, pa, pa. A twoja niunia to chińska Marta Linkiewicz. I dobrze wiecie czemu. Bo dała dupy temu, temu i temu. A jego dupa jest jak Shinkansen, jadę mynciu. Potanio, rychtyk pieruńsko w pięciu.
Yo, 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 yo. Lepiej być z Chin, jadę se do woli, on dość... On do, jeszcze raz, ej, ej, ej. Lepiej być z Chin, pojadę sobie do woli, on oświadczył się, żeby wygrać walkę i przepierdolił, yo. Jadę sobie, ty jebany chłopie, czekamy teraz na rozwód na bopie.
Yo. Bartek się zabawi, przyjadę na południe, jak mnie Pueblo rozstawi. To są dobre rapsy, jak wygram W B W, to może załatwisz.
Yo, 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 ej, yo, to jest proste na chwilach, może ci załatwi, ale musi jeszcze wypić cztery piwa, yo, to jest proste, jadę z pancem, zapraszamy, Melanż Santi na Mariackiej.
Ostatnie.
Yo, pa, pa, pa. Ja tak to dzisiaj czuję. Cztery piwa, jedno jajo, jakoś się wykalkuluje. Ha! Wbijam na bity, wygrywam, bo zawsze byłem dobry z matematyki.
Dziękuję. Okej, szanowna publiczności. Szanowna publiczności. Chłopaki, przodem, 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 przodem. Czy w tym starciu lepszy był Matis? Coś nie coś. Czy może Bartek? Bartek jest bez wątpienia dzisiaj idolem publiczności. Okej. Chłopaku.
Dziękuję.
Chłopaku. Przodem do jurorów. Jurorzy. trzy, dwa, jeden. Jednogłośnie Bartek. Ale poproszę ogromny hałas dla Matisa. trzy, dwa, jeden.